Sundavilla dorasta nawet do kilku metrów wysokości. Jest to pnącze, które to nie ma korzeni czepnych, jedynie owija się wokół jakichś podpór. Sundavillę przenosimy do mieszkania zazwyczaj w październiku, kiedy nocami temperatura spada już poniżej 10 stopni. Ona nie lubi właśnie takich temperatur poniżej 10 stopni i wtedy należy ją przenieść. Wtedy też mniej odczuje ten szok termiczny związany z temperaturą. Więc zadbajmy o możliwe jak najszybsze wniesienie tej rośliny w październiku, nie czekając na przymrozki i na niższe temperatury, bo to jest roślina, która nie przeżyje nam takich niskich temperatur, przymrozków, więc po co ryzykować? A jest to przepiękna roślina, nie należąca do zbyt tanich na polskim rynku ogrodniczym, a traktowana bardzo często jako roślina jednoroczna, właśnie ze względu na to, że jest trudna w przechowywaniu. Ziemia pod uprawę Sundavilli powinna być przepuszczalna, zdrenowana, o odczynie obojętnym i duża warstwa keramzytu pod korzeniami przyczyni się na pewno do lepszego wzrostu. Poza tym Sundavilla lubi dużo, dużo nawożenia. Ona lubi, gdy dostaje dużo fosforu oraz potasu. Wtedy też najobficiej będzie nam kwitła. Gdy przenosimy Sundavillę do pomieszczenia, wybierzmy dla niej jak najbardziej jasne stanowisko, najlepiej na parapecie okiennym od strony południowej. I najlepiej, żeby też nie było tam kaloryfera. Pamiętajmy o tym, że Sundavilla nie lubi obracania. Jeśli rosła na zewnątrz w pewnej pozycji, to powinna też w takiej być postawiona na parapecie. Wtedy też jest mniejsze ryzyko, że roślina zrzuci zupełnie pąki oraz liście. Ale nawet jeśli tak się stanie, to zawsze istnieje szansa, że Sundavilla przetrwa nam do wiosny, więc się tym nie martwmy. Po prostu jeśli roślina zgubi liście oraz pąki, zasilajmy ją nawozem bogatym w fosfor oraz potas. Wiosną, mniej więcej w maju, taką roślinę wystawiamy na zewnątrz w miejsce słoneczne lub też półcieniste i tam powinna ona nam dobrze kwitnąć, o ile oczywiście przetrwa nam do kolejnej wiosny. Zimą pamiętajmy o tym, aby Sundavilli za mocno też nie podlewać, bo ona nie lubi takiego zbyt mocnego podlewania zimą, zwłaszcza jeśli nie rośnie. Ale też nie zapominajmy, że Sundavilli nie możemy przesuszyć, bo jeśli ją przesuszymy, to ona tym bardziej zrzuci nam wszystkie liście oraz kwiaty. Zatem jest to wymagająca z pewnością roślina tarasowa, Ale później pięknie się odwdzięcza nam obłędnym kwitnieniem i wyglądem, przepięknymi zimozielonymi liśćmi, błyszczącymi, no i tymi olbrzymimi kwiatami. Zatem myślę, że warto jest próbować przynajmniej ją przezimować. A jeśli nam się nie uda, no to cóż, no to będziemy musieli sobie kupić kolejną. No chyba że uda nam się z tych sadzonek rozmnożyć Sundavillę, chociaż rozmnażanie może spowodować to, że te sadzonki nie będą tak mocne jak roślina mateczna. To nie jest oczywiście reguła, ale może się to też zdarzyć. Temperatura zimowania powinna być właśnie w granicach 15-20 stopni. Jeśli będzie wyżej, no to też się nic nie stanie, tylko że roślina będzie rosła, a przy niedoborze światła może się ona po prostu nam wyciągać. Te pędy będą wiotkie, białe, kruche. No i to będzie duża szkoda dla Sundavilli. Zatem najlepsza temperatura to jest 15-20 stopni. Lepiej, żeby nie była niższa, bo wtedy to wpłynie negatywnie na zimowanie Sundavilli.